Witam Państwa serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie przeprowadzka tego największego stada na nowe pastwisko, bo już jest dużo trawy wokół. Chodźcie Baśki! Chodźcie Baśki, Baśki! No i tutaj pomimo tego, że jest na tej kwaterze trzydzieści hektarów, no to one to na bieżąco wszystko wypasają, więc nie ma tutaj trawy do jedzenia. Siana już nie chcą jeść o tej porze, bo już posmakowały świeżej trawy. Chodźcie Baśki! No i tak stoją i, i, i ryczą. Tam zostało kilka balotów, ale już nawet do nich nie podchodzą. A chcą, widzą za ogrodzeniem po prostu świeżą trawę, zieloną i się zastanawiają, dlaczego ja ich nie wypuszczę. Chodźcie Baśki! No i tak sobie idziemy powolutku i małe cielaki, tegoroczne cielaki uczą się przechodzenia na nowe kwatery w ten sposób. One na początku to pewnie e, będą się bały gdzieś tam w wąskie miejsca wchodzić, ale stopniowo się nauczą. No i to jest ta łąka, którą w jednym z poprzednich e, nagrań e, widzieliście, jak wapnowaliśmy. E, z pierwszych takich efektów, jakie są widoczne, to na pewno jest tutaj mniej mchu. E, to e, też głównie włóka, myślę, pomogła. A jak zabiorę krowy i będzie trochę to pastwisko e, odżyje od tego ciągłego wypasania, to wtedy będzie widać więcej tego, co tutaj rośnie. One chyba wiedzą, gdzie iść. Idą pod kościółek. Chodźcie. No i w przyszłym tygodniu trzeba zakolczykować te cielaki, kurde, bo już za duże niektóre. Siedem dni już minie. Idealna okazja, żeby je policzyć.
No jak zwykle cielaki nie potrafią wejść. Jest już stado w nowym miejscu. Myślę, że mają tu jedzenia na dwa dni. Dzisiaj i jeszcze jutro tu przyjdą i później już nic nie będzie. Więc będą szły gdzie indziej. No i teraz to się zacznie taki okres właśnie przeprowadzania z kwatery na kwaterę. Jak mała kwatera, to szybko zjedzą, a jak duża, no to posiedzą dłużej. Tu na tej jest sporo drzew, to mi sąsiad pozwolił tutaj po środku właśnie między moim pastwiskiem jednym, a tam, tam dalej jest drugie, tutaj jest sąsiada właśnie pole. No i tak mi pozwala tu krowy wpuszczać, żeby trawę zjadły. Jeden, nie wiem, gdzieś się tam odłączył gamoń od stada. I nie wiem, czy on wrócił już, czy, czy pobiegł dalej wzdłuż ogrodzenia. A, jest tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście na zewnątrz cielaków i pięć w środku, to jest szesnaście. I zaciąg chce zamiast no matki to woli za, za tym, za cielakami biec. No, głupie są te cielaki bardzo. Niestety, one muszą dopiero nabrać jakiegoś tam rozumu z wiekiem. Wszystkiego się boją, tylko ganiają i ryczą, jak są głodne. Jak matki gdzieś tam nie widać, to, to się drą. Tak jak małe dzieci, nie? To samo. Tylko by jadły i spały. Jak są takie całkiem małe, a większe, no to już tam się zaczynają bawić. <laughs> Złapałem tego najmłodszego, bo on nie, jeszcze nie ucieka za szybko i dostał takie dziewięć, siedem, osiem jałóweczka. No i zakolczykowany. Ale nie mam e, tej opaski na głowie i nie miałem jak go nagrać. Przy kolczykowaniu, no podszedłem, złapałem i no takie te kilkudniowe to jeszcze idzie złapać. Ale jak ma tydzień, to nie ma szans. Dwie kolejne skrzynki dla <clears throat> tego stada, gdzie czarny byk i dwa byczki po białej. To jest w sumie trzecie stado. No i je też będziemy przeprowadzać dzisiaj.
Także tylko tutaj mniejszy problem, bo nie ma cielaków. Żadnych małych. Jest tylko jeden. Baśki, Baśki. Baśki, Baśki. No tu jest kilka byków, które już dawno powinny... O, Czarek. Przecież kurde, ona ma w domu w misce zawsze jedzenie. I to takie dobre, dostaje jakiś tam psi catering. To nie zjada, ale jak coś kurde znajdzie, bo to jest, ona to jest taka nasza znajda. Jak zna... O, poszła sobie zakopać. Tu już jest taki jej kurde instynkt chyba z, z, z szkoły przetrwania, jaką miała. Zobaczcie, że ten jest tak <clears throat> dużo większy od tego czarnego, a mimo to ustępuje czarnemu miejsca. Dobra. Wszystkie będziecie dzisiaj miały wyżerkę. Będą Baśki zadowolone. Tutaj na wprost idą. Pomimo tego, że jest to już otwarte od dawna, to tu nie weszły, bo ja je muszę przeprowadzić i dopiero wtedy wejdą. Bez tego to raczej... Chodźcie, Baśki! Co tam się dzieje? Jest jakaś walka między samicami. Baśki, Baśki! A tutaj piękna trawa. Jak to nagrywam, to jest dwudziesty drugi dzisiaj chyba. dwudziestego drugiego kwietnia. No i już mamy taką trawę fajną. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, chodźcie. Baśki, Baśki. O, a tu czarka gania je. Tam jest przejście. O. Zobaczcie, jak krowa agresywnie na czarkę patrzy. Baśki będą tutaj kilka dni i później pójdą w tamtą stronę na kolejne pastwiska, takie większe trochę niż to. Także w trzecim stadzie jest dwadzieścia jeden sztuk. W tym są dwa mieszańce po białej, węgierskiej, stepowej. Ci, co oglądali filmy parę lat temu, to pamiętają tą moją białą krówkę. No i to są takie trochę dzikie. Zwłaszcza ten młodszy, on jest bardzo dziki, przez to też stado się płoszy.
Nie idzie do niego podejść w ogóle, zobaczcie. Nie wiem, co mu się stało. Od, w sumie od początku taki był. Bo ten starszy to taki jest bardziej. No, przynajmniej nie ucieka, jak do niego podchodzę. <clears throat> A szkockie w ogóle się nie boją. Przyjechałem skontrolować to stado, które ostatnio tutaj wprowadziłem. I zobaczcie, minęły dwa dni. Zobaczcie, jak szybko wypasły tutaj ten cały teren. Ale leżą jeszcze najedzone. Tak myślę, jeszcze ze dwa trzy dni mogą tu śmiało posiedzieć. Mam pięciu pomocników dzisiaj do przeprowadzki, bo są te cielaki małe, a cielaki się boją przechodzić na drugą stronę. Chodźcie, Baśki! Baśki, Baśki! Chodźcie, Baśki, Baśki. Baśki, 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 chodźcie. Tutaj, tutaj! Chodźcie na tą stronę.
No, one takie upychane widać.
No, idźcie, idźcie, bo jeszcze nie poszły. <laughs> Dobra. Jak te małe podrosną, to one już chodzą, ja je sam wołam wtedy, nie? Ale najgorsze są te małe, jak wrócą i pobiegną do lasu, nie? To wtedy...
Trzeba, trzeba szukać.
Wtedy trzeba czekać, aż się uspokoją i wrócą same. Dzięki za pomoc. Szybko to poszło.
Cicho, cicho, cicho. Ale to te lata takie jeszcze zamutne.
No, posiedzą tutaj kilka dni i wrócą. No, tutaj też wysypałem wapno. Tylko że ręcznie, bo to taki mały kawałek, to nawet ciągnik nie miałby jak wjechać. No i myślę, że efekty z czasem będą. To wiadomo, że o ten cielak do złapania. Ale już będę je kolczykował, jak będą w poskromie wszystkie. A tu widać, jaka trawa fajna narosła. siedemnaście, siedemnaście cielaków tutaj. Z tym jednym plus tamte to jest już około dwudziestu kilku cielaków w tym roku. Muszę je policzyć dokładnie. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć.
piętnaście, szesnaście, siedemnaście tutaj. No i oczywiście cielaki stoją z tyłu wszystkie i nie wiedzą, jak przejść. Standard u nich. Dopiero jak podrosną, to z czasem... O, i poszły na prawo. Ale to nic, to będzie otwarte tutaj cały czas. No nic, jedziemy na następne stado zobaczyć. Mam dla tego stada obierki i jakieś resztki z kuchni. Bo muszę je przeprowadzić tutaj na tą drugą stronę z powrotem. Baśki, Baśki. No i one tutaj przychodzą na jeden dzień, zjadają, bo tu nie jest duży obszar. Zjadają trawę i później wracają do wodopoju, bo po tej stronie nie mam e, wodopoju jeszcze, więc muszę je przeprowadzać tak e, e, w tom i z powrotem, ale nauczone szybko, na tych nie wołałem i od razu przyszły. Spróbuję w międzyczasie tego cielaka, kurde, tam jest z tyłu. Spróbuję go zakolczykować, może mi się uda. Jest jedyna szansa, jak będzie przychodził i wtedy go złapię. I zobaczcie, no i tyle z kolczykowania. Jedyny plus, że wszystkie przeszły, bo <clears throat> dwa cielaki tutaj pobiegły najpierw w tamtą stronę, no a teraz pobiegły w tą. Ale tu już mogą być wszystkie razem. Będę musiał, kurde, próbować go, no nie wiem, gdzieś zagonić, ale to już nie dzisiaj. O, otwieramy, chodźcie. Tu jest wasze przejście, <clears throat> musicie pamiętać o nim, bo tędy będziecie wracać też. Chodźcie. Tu mam nasypie. <clears throat> Od sąsiadki suchy chleb. Każda po trochu. O.
Baśki, Baśki. Tutaj, o, te cielaki mądre idą od razu do przejścia. Ten drugi zakolczykowany, jeden kolczyk dostał i jak mu założyłem ten pierwszy kolczyk, to nadbiegła matka i mnie pogoniła. Także drugiego na razie nie ma. Z jednym będzie biegał. No ale jeden wystarczy. A drugi jeszcze bez kolczyków. Ale on ma dopiero trzy dni, więc, więc jeszcze mam kilka dni, aby go zakolczykować. O, ktoś tu był. I piwo pił. No jeszcze e, drugie stado zostało. Z tym, że tutaj nie ma żadnej przeprowadzki, bo one mają otwarte wszystkie kwatery. Czyli raz, dwa, trzy, cztery kwatery tutaj są. E, łącznie trzydzieści hektarów i mieszka na nich tylko dwadzieścia sztuk. I latam sobie dronem nad e, ogrodzeniem, sprawdzić, czy wszystko e, jest dobre. I patrzcie, może wyjdę do samochodu teraz z tym, <clears throat> żeby było to bardziej widoczne. Widzicie tą krowę? Nadleciałem nad nią. Patrzcie, co tam jest. Robimy zbliżenie. Muszę się przejść tam. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Baśka. Biały cielak. Ja pierdzielę, jeszcze czegoś takiego nie miałem na farmie. Baśka. Ale żeś niespodziankę zrobiła nam. No nie ma szans, żebym do niego podszedł. I co my tu mamy? Byczka. Biały byczek. Piękny kolor masz. <laughs> Piękny, co? Teraz jak ja mam go zakolczykować przy nich? Dobra, to by było na tyle.